Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Konfederacja w Białymstoku startuje z tirem wolności. Nawiązujemy do słynnego kanadyjskiego konwoju wolności kierowców, przewoźników, którzy postawili się rządowi, lewicowemu rządowi Kanady w obronie swoich praw. Przypominamy również o naszej akcji Tira Wolności w trakcie pandemii, gdzie walczyliśmy o prawa obywatelskie. Przypominamy o tym, że na finiszu kampanii wyborczej przypominamy o tym, że Konfederacja jest jedyną formacją wiarygodną w obronie podstawowych praw, jakie mają polscy obywatele. Prawa do swobodnej działalności gospodarczej, prawa do swobodnego przemieszczania się, prawa do swobodnego dysponowania swoją własnością, prawa do płacenia gotówką. Tych praw, które są nam ograniczane przez rząd czy przez eurokratów przy poparciu innych partii, tak zwanej opozycji. Przypomnijmy, że pod pretekstem pandemii prawo do płacenia gotówką było zawężane. Przypomnijmy, że jesteśmy poddawani coraz dalej idącej inwigilacji finansowej organizowanej przez Ministerstwo Finansów. Przypomnijmy, że możliwość prowadzenia działalności gospodarczej była na podstawie zupełnie arbitralnych pretekstów zawieszana, blokowana. Kazano ludziom siedzieć w domach. W tej chwili słyszymy o tym, że rząd zawarł porozumienie z Unią Europejską o KPO, w którym jest zapowiedziane zmniejszanie mobilności indywidualnej Polaków. Mamy mieć zakaz wjazdów do miast starszymi autami, a więc normalni ludzie, których nie stać na nowoczesne, elektryczne, bardzo drogie samochody, będą musieli być może siedzieć w domach. Mamy mieć w ogóle zakaz rejestrowania nowych aut na normalne paliwa od 35 roku. Od przyszłego roku mamy mieć specjalny podatek za rejestrację nowego samochodu spalinowego. Od 26 roku mamy płacić coroczny podatek za sam fakt posiadania auta z silnikiem na zwykłe paliwo. Brniemy w coraz dalej idący absurd. Przypomnijmy, rząd stworzył specjalne certyfikaty efektywności energetycznej, bez których w tej chwili już notariusz nie może zawrzeć umowy kupna czy sprzedaży nieruchomości, a Unia Europejska szykuje dyrektywę budynkową, zgodnie z którą nie będziemy mogli kupić ani sprzedać, jeżeli nie spełnimy bardzo wyśrubowanych wymagań, na które w Polsce ludzi nie stać. Ludzie w Polsce ogrzewają domy gazem, Unia Europejska chce tego zakazać. Rząd na te wszystkie rzeczy zgodził się, akceptując w 2020 roku Fit for 55. Podsumowując, nasze wolności są odbierane. Ktoś musi tego bronić. Tą siłą, która broni w Polsce wolności, jest Konfederacja. Dlatego ruszamy z tirem wolności. Odczytam miasta, przez które tir wolności przejedzie. Zaczynamy dziś w Białymstoku, kończymy w piątek w Krakowie, gdzie będzie finał kampanii wyborczej. A więc dziś jest Białystok, również o 11:45 tir wolności będzie w Wyszkowie, o 14:15 w Warszawie, jutro o 8:15 w Garwolinie, o 10:00 w Łukowie, o godzinie 14:00 w Chełmie, o godzinie 16:30 w Lublinie, następnie w piątek o godzinie 10:00 w Stalowej Woli, o godzinie 12:15 w Rzeszowie, o godzinie 14:15 w Tarnowie, o godzinie 17:30 w Krakowie. W sumie Tir Wolności odwiedzi aż 11 miast. Na Tirze Wolności jest przypomniany nasz podstawowy przekaz na finał kampanii wyborczej, nasze wiodące hasła. Proszę o ich przedstawienie. Dwójkę na podlaskiej liście Adriana Stankiewicza.
Tak, szanowni państwo, chciałbym przedstawić nasze podstawowe postulaty, nasze 5 podstawowych postulatów, w których jako jedyni jesteśmy najbardziej wiarygodni, gdyż to udowodniliśmy pracą w Sejmie oraz naszą pracą ideową, w którą wszyscy przez całe nasze polityczne życie robiliśmy, gdzie walczyliśmy o te wszystkie postulaty tutaj wymienione, czyli przede wszystkim to, co głosimy: proste i niskie podatki, ograniczenie biurokracji, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, mieszkania tańsze o 30%, gotówka wpisana do konstytucji i zero socjalu dla Ukraińców. Nasze państwo nie może finansować dwóch narodów, gdyż nas zwyczajnie na to nie stać. Przede wszystkim powinniśmy finansować polskich obywateli, polski naród. Tak nasze państwo powinno funkcjonować. I nie uwierzymy w to, że te postulaty nie mogą zostać spełnione w naszym kraju, gdyż większość tych postulatów mamy spełnionych u naszych sąsiadów. Przede wszystkim Słowacja wpisała do konstytucji prawo do posiadania gotówki, dobrowolny ZUS jest w Niemczech i nie wierzymy w to, że u nas się nie da. My udowodnimy to, że to się da. Dziękuję bardzo. Zaproszę o zabranie głosu pana Dariusza Wasilewskiego, ostatnie na naszej liście.
Proszę Państwa, my podsumowaliśmy wczoraj też te wielkie poruszenie, które odbyło się w województwie podlaskim. Chciałbym zaakcentować, że ten TIR wolności, ale też w takiej sferze mentalnej, duchowej rusza też na Podlasiu. Jesteśmy posłowie, by stworzyć silną reprezentację samorządową. Widzieliśmy lokalne wielkie poruszenie ludzi, którzy normalnie przychodzili, zadawali bardzo ciekawe pytania, otwarte spotkania bez żadnej selekcji i poruszenie wielu, wielu osób, które faktycznie chce i wie, jak żyć, chce pięknie żyć. I ta wolność oraz patriotyzm, która przybrzmiewa właśnie w naszej kampanii, trafiła do wielu nie tylko serca, ale też i rozumów przez chociażby tego typu bardzo konkretne postulaty wielu przedsiębiorców. Tutaj jesteśmy na targowisku na Kawaleryjskiej obok, więc te poruszenie życia w sposób swobodny, bez ograniczeń trafia na Podlasie i mam nadzieję, że ten zasiew będzie owocny, a wiosną też Konfederacja trwale zaistnieje w województwie podlaskim. Dziękuję.
Dziękuję bardzo nadmienię, że dzisiaj wspólnie ze Zbigniewem Kasperczukiem, naszym kandydatem do Senatu, byliśmy na giełdzie rolnej, gdzie rozmawialiśmy z ludźmi, rozdawaliśmy swoje ulotki, rozdawaliśmy krówki Konfederacji. Reakcje bardzo dobre, nastrajające optymizmem, jeżeli chodzi o finał kampanii wyborczej. No i pracujemy, odwiedzamy cały czas kolejne miasta i prowadzimy tą kampanię wyborczą. Chciałem też zapowiedzieć, że wystąpię jeszcze w jednej debacie wyborczej w mediach, to znaczy w telewizji Polsat, w ostatniej debacie wyborczej, być może ostatniej w ogóle. W czwartek to będzie debata o polityce migracyjnej. Natomiast chciałem też podziękować Podlaskiemu Klubowi Biznesu, który zaprosił nas wczoraj do dyskusji o programie gospodarczym. Miałem przyjemność reprezentować Konfederację w tej debacie i również już można, myślę, oglądać wyniki tej debaty.
W internecie. Także prowadzimy kampanię wyborczą. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeżeli nie ma, dziękujemy Państwu bardzo i wsiadamy do Tira Wolności. Pozdrawiamy. Możemy jakoś podejść, zrobić sobie z bliska zdjęcia. Tylko zrobimy jeszcze zdjęcia.
Nawet nie ma co tak bardzo blisko. Tu, już będzie dobrze. Tutaj stań.